Witamy i zapraszamy na mecz Barclays Premier League, który komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
To będzie prawdziwy piłkarski szlagier. Hit. Lider zmierzy się z wiceliderem. Trzymaj się, widzu fotela. Czeka nas dziewięćdziesiąt minut emocji na najwyższym poziomie.
Sędzią głównym tego spotkania jest Mehmet Ildiras. Carrick. No i Van Persie. Dobrze się pokazał. Rooney. Ryzykowna, ale udana interwencja. A teraz Tevez.
Carlos Tevez to urodzony napastnik. Jest silny, szybki, świetny technicznie. Obrońcy drużyny przeciwnej będą mieli przy nim pełne ręce roboty.
Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Udane podanie. To musi być gol! Niestety tym razem ucieczka z piłką nie powiodła się. Oddaje strzał. Szkoda. Niecelnie. Zabaleta. Nasri. No jest wybornym technikiem. Niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Touré. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu. Faul ze strony gracza Manchesteru United. Nie czekają od razu, wznawiają grę. Teraz Rooney. Van Persie. No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? Wayne Rooney! Nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Dzeko. Carrick. A teraz przy piłce Rooney. Czy to wyko... Będzie strzelał? Ach, kolejna zmarnowana szansa tego gracza.
Będziemy musieli jeszcze trochę poczekać na przełamanie jego niemocy strzeleckiej, ale przynajmniej próbuje.
Ładnie przechwycił to Vidić. Zdecydowanie ofensywnie teraz Manchester United. Ach, kapitalne podanie. Nie udało się. I obrońcy wyjaśnili sytuację. Barry. Silva. Podał do partnera. Mogło być niebezpiecznie, ale obrońcy byli tam, gdzie trzeba. Nasri. Ależ doskonały zwód i zgubił obrońcę.
Zakręcił nim tak, że nie wiedział nawet, jak się nazywa.
Ależ akcja! Czy... No, będzie gol? Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Ten napastnik jest zdecydowanie ostatnio zupełnie bez formy.
Ciekaw jestem, ile meczów będziemy musieli czekać na to, żeby zobaczyć w końcu jego bramkę.
Szaleńczo atakuje obrońca. Dzeko. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Young! Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ten napastnik jest zdecydowanie ostatnio zupełnie bez formy.
Ciekaw jestem, ile meczów będziemy musieli czekać na to, żeby zobaczyć w końcu jego bramkę.
Nasri. Tevez. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Dzeko. Wspaniale przechwycił. Smalling. Young. Już blisko pola karnego. Jest szansa. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Szansa na dośrodkowanie. Przejęli piłkę. Ładnie dograł. Uderzenie. Gol dla Manchesteru United. Ależ Manchester United zaskoczył rywala.
Teraz może spokojnie udać się po tym golu do szatni.
A teraz przy piłce Tevez. Dzeko. Barry.
Ślizg. Blisko pole karne, może strzelać. Ładna wymiana. Tevez. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Bardzo ważny moment to było zdobyte prowadzenie tuż przed przerwą.
Myślę, że zareaguje trener rywali. To będzie ostra wymiana zdań w szatni, a w drugiej połowie przed nami emocje. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Curry. A teraz Rooney. Przeciwnik przejmuje podanie Samira Nasriego. Czy to wykorzysta? Kapitalna wrzutka! Strzał głową! Ależ był blisko!
Dosłownie centymetry nad poprzeczką.
Zabaleta. Które Barry. No i wślizg. Silva. Dobrze dograł. Atak Manchesteru City. Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Wayne Rooney teraz. Ślizgiem chce przerwać akcję. Kolo Touré teraz. Aguero. Jest szansa na dośrodkowanie. Czy to wykorzysta? Robin van Persie!